Ej, ja wyjechałem wjazdem, kurde. Ale przypał. Naprawdę, jak za tą cenę taki motocykl, tak dopieszczony i tak zadbany, no naprawdę, jeszcze nigdy nie widziałem, tym bardziej 2018 rocznik. Co? War nicht mit Absicht.
I got broads in Atlanta, just to be in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van. Legacy.
Yeah, I wanna get the Rari, but I know it takes some time. Pre-roll, shorty, light it up, you know you fine.
Także siema, siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, jedziemy sobie do Berlina. W sumie dałem wam już znać na Instagramie oraz na karcie społeczności. Jedziemy po Yamahę MT 125 z 2018 roku za bardzo fajną cenę, ale co do ceny, no to przejdziemy sobie później. No i mamy obecnie 114 km, no półtora godziny drogi. Najgorzej będzie tam pod Berlinem, tak czuję, ale mam nadzieję, że nie będzie żadnych korków. No i mam nadzieję, że motorek naprawdę będzie opłacalny. Co do ceny, no jest naprawdę mega fajna. Na liczniku ma 40 tysięcy najechane, jest zatarta oraz jest po jakimś tam szlifie, więc zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Ej, kurde, jakie kolejki w ogóle. A ja nie wiem, z której strony się tankuje. Chyba z prawej. Kurde, naprawdę nie mam pojęcia, z której tu trzeba tankować.
A mi się wydaje, że z twojej.
A mi się wydaje, że z prawej, zaraz zobaczymy. Kurde, okazało się, że z drugiej jednak. Ale to zaraz zrobimy takiego myka. I sobie tak zrobimy, tak się obrócimy. I będziemy mogli sobie zatankować. O, jest rzeczywiście tutaj, kurczę, ten. Kurde. Diesel. Zaleję za 30 euro. Albo dobra, za 35. Halo. Dobra, zatankowane, to można lecieć teraz do banku. Ale żem zaparkował, kurde. Nie no, nie jest źle. Nie no, zaparkowałem bardzo dziwnie, ale tak po swojemu. Tradycyjnie. Tak krzywo. 16:13, a my nadal mamy 120 km. Jest kozacko, jest dobrze, jedziemy.
Find a way to let me down slowly. A little sympathy, I hope you can show me.
Moin!
Hallo, moin.
So, wo geht es hier?
Ihr könnt gerne runterfahren.
O kurde, ale się boję zawsze takiego czegoś. Powiem wam, że zawsze się boję takich tych. Ej, ale tu jest nisko.
Mhm.
Jak tu jest nisko w ogóle? Niezły parking. Pokaż tam po prawej, jak te samochody wyglądają zaparkowane. Masakra. Dobra, no ona gdzieś tu powinna stać. A, stoi po prawej. Więc ja będę musiał gdzieś tutaj sobie wjechać. Powiem wam, że te parkingi to jest, kurde, tragedia ogólnie. Dobra, idziemy. Co? Wann ich mit Absicht?
I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. 100 killers on the helmets.
So.
Ja, ist natürlich jetzt ein bisschen trauriger Anblick, weil A ist noch total dreckig und durch die feuchte Luft heute sieht es noch gemeiner aus.
Ja.
Ist halt jetzt leider beidseitig und dann
Mhm. Und wie viele Vorbesitzer gibt es?
zwei jetzt mit.
Zwei.
Also
Zwei Schlüssel gibt es oder nur ein?
zwei.
Okay.
Es ist von der Historie her ist alles wunderbar.
Und was habt ihr euch preislich vorgestellt?
Na, ich habe ja gesagt, 900 habe ich mir vorgestellt.
Gut. Ja, ein bisschen Spiel. Więc mamy dokumenty i tutaj jest brief, który mówi wam, że jesteście nowym właścicielem, można tak powiedzieć. Tutaj są właściciele napisani. Jak będziecie tutaj wbici, no to po prostu jesteście właścicielem. Tutaj mamy papierek, który jakby jeśli zgubicie to, no to możecie zarejestrować również na ten papierek. W 125 czasem brakuje tego, więc jest tylko to. A tutaj mamy dwie. I to jest też ważny dokument. Część pierwsza jakby. Te wszystkie dokumenty potrzebujecie, żeby zarejestrować motocykl w Polsce. Mamy jeszcze tutaj potwierdzenie z przeglądu. To też jest w sumie ważne, abyście zawsze sprawdzali przegląd, tak abyście mieli potwierdzony przebieg. I przebieg zawsze w sumie pisze gdzieś tutaj u góry. Ja teraz w sumie nie pamiętam gdzie. Aha, tutaj pisze zawsze przebieg.
Sollte uns sowas nochmal passieren, ruf mal dich an.
<laughs> Genau.
<laughs> Ja.
Dobra ludzie, my już po zakupie, słuchajcie, jest MT. Dobra, wyjeżdżamy. I uciekamy, ludzie. <laughs> Kurde, ja nie tym wjechałem. Ej, ja wyjechałem wjazdem, kurde. Ale przypał. Jaką on ma bejcę. Ludzie, oni mają w ogóle BMW M2. Ale wam nie będę pokazywać, bo nie wiem, czy by chcieli. Więc nieźle. A więc ja już wróciłem, słuchajcie, z Berlina. No i co, ogólnie co do zakupu jestem mega, mega zadowolony. Naprawdę nie spodziewałem się, że ta RK będzie w takim stanie. Bałem się, że będzie w lipnym stanie, szczerze mówiąc, ponieważ tak zadzwonił do mnie i mówi mi, że no miałby MT. No i mówię, okej, spoko, a jaką cenę sobie wyobrażasz? On mówi 900 euro, no to mówię, dobra, okej, no to dawaj, ja przyjeżdżam jeszcze dzisiaj. No i sobie ją zobaczę. No i tak też zrobiłem i co? No kurczę, no naprawdę jest bajka. Naprawdę jak za tą cenę taki motocykl, tak dopieszczony i tak zadbany, no naprawdę jeszcze nigdy nie widziałem, tym bardziej 2018 rocznik. A jeszcze wam powtórzę, kosztowała ona około 3000 zł. Czy ileś? Czekajcie, aż wam policzę. Dobra, 850 mnie kosztowała plus 30 euro, 35 euro benzyna, w sensie dieselek. No to sobie policzymy. Czyli 885. No i muszę ją jeszcze wyrejestrować, więc kolejne 30 euro. Zobaczymy sobie kolejne 30 euro, 915 euro razy 4,6 równa się 1023. Boże, nawet kalkulatora nie umiem używać. Dobra, już kurde użyłem tutaj moje mocy i słuchajcie, 4209 zł kosztowała ta MT. Mamy tutaj tak, już wam mówię, mamy tutaj zmieniony wydech. Nawet nie wiem, co to jest za firma, czy to jest Shark, czy coś. Nie wiem, zaraz sobie zobaczymy. Nie, Storm, to jest wydech Storm. W sumie dobre wydechy mają, z tego co tam się orientuję. No niestety nie posłucham sobie go, ponieważ kurczę, no silnik jest zatarty. Wybaczcie za brudne ręce, ale to wiadomo, musiałem jeszcze ogarnąć trochę w garażu, ponieważ trochę syf się zrobił, ale już ogarnięte, więc jest fajnie. Tak to wygląda, no kurczę, no myślę, że jest bajka. Naprawdę jest cudna. No co, no takie z mankamentów, no to ma tutaj takie przejechane, tutaj przejechane, klamka, tutaj klamka, lecz no mocniej przejechana, ale lusterko całe. No i co do plastików, no to tutaj mamy rysę.
Tutaj mamy rysę, więc jakby zadupki do malowania na pewno są. Z drugiej strony mamy błotnik połamany. A nie, co ja gadam, tutaj jest połamany błotnik. Tak jak widzicie. No i to w sumie z mankamentów tyle. Ale słuchajcie, co do tej MT, nie zostanie ona ze mną na długo, ponieważ trafi ona do kogoś innego. Nie wiem, czy będę nagrywać wam kolejny film jakby z tą MT. Zobaczę. Więc no naprawdę, do kurczę, aż mi jej szkoda. W takim stanie, dwa kluczyki, serwisowana. 18 rocznik. Kurczę, nawet takie LEDowe małe kierunkowskazy ma kozackie. Krótkie mocowanie tablicy jeszcze. No nie, no naprawdę jest naprawdę boska. Tak mi się podoba, ale niestety, no co zrobić? Jakby, zobaczcie, co w ogóle jest z silnikiem. No, ogólnie myślę, że silnik do wymiany. Tak naprawdę pod ten dźwięk można zrobić jakąś muzykę. Co do silnika, to w sumie mam go tutaj. Też jest z MT. Więc miałbym jakiś silnik do niej włożyć, aby ona chodziła. Ale kurczę, no niestety będę musiał się z nią pożegnać. No naprawdę piękny motocykl. Tym bardziej za taką cenę. Naprawdę jestem mega, mega pod wrażeniem. Pokażę wam ją trochę z innego kąta. Nie no, jest naprawdę super. <laughs> Kurczę. Tutaj takie, oj, kierunkowskazy, takie malutkie, fajne. Tutaj też jakieś ryśnięcie, które tak naprawdę może zejść. Po prostu, no myślę, że trzeba przeszlifować, psiknąć i będzie całe. Ten wydeszek tak wygląda. Storma, myślę, że w sumie może ten wydech być bardzo podobny do firmy MIF. Ogólnie wyglądają mega podobnie jak MIF, więc można byłoby nawet się pomylić, gdyby loga tutaj nie było, ale DB Killer jest. W sumie tak się z ciekawości teraz zajrzałem. No i jest. Krótkie mocowanie, opony dobre, hamulce dobre. Kurczę, tylko silnik niedobry. Naprawdę piękny motocykl. Nie ma na co narzekać. Szczerze? Szczerze gościu do mnie dzwonił, mówi 900 euro. Pojechałem tam, patrzę na ten motocykl i sobie pierwsze myślę, kurde, na czym ja będę zbijać? Nie ma na czym zbijać. Przecież ten motocykl jest naprawdę, naprawdę kozacki. Jest naprawdę w dobrym stanie. Lagi nie ciekną, opony są dobre, hamulce są dobre. Kurde, wytyfy, jak można taki motocykl oddać za taką w ogóle cenę? Jestem naprawdę, kurde, pod wrażeniem. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Tym bardziej, słuchajcie, jest to spoko opcja, jeśli ktoś, powiedzmy, ma, kurde, to, czyli to, czyli właśnie silnik. Jak ktoś ma od razu silnik na stanie, to wiecie, co robi. Normalnie tak o, wyciąga ten silnik. Tak naprawdę w tym motocyklu to są 2 godziny i silnik jest na ziemi. Bierze ten silnik z mocowania, to jest No to jest takie 20 sekund, żeby go stąd ściągnąć. Wsadza go, też jakieś półtora godziny powiedzmy. I mamy motocykl na chodzie. I wartość motocykla nam, kurczę, wzrasta. Nie dość, że jest wtedy na chodzie, no to możemy go puścić w sumie dużo drożej. Ale no trzeba liczyć koszta jakby silnika, co nie? Jeśli ktoś nie ma na stanie. Wtedy zobaczcie, 4000 za MT-125 z 2018 roku. Wsadzacie silnik warty 2600, robi nam się z tego, dobra, powiedzmy, zaokrąglmy, 7000. 7000 zł nam się z tego robi. Wystawiacie ją na Polskę za 13. Dlaczego, powiedzmy, miałby ktoś jej nie wziąć? Aż by mnie to zastanawiało, jeśli ktoś by jej nie wziął. Kurczę, no takiej maszyny jeszcze nie miałem. Jest naprawdę boska. Kurczę, będzie mi naprawdę jej szkoda oddać. Ale jak sobie patrzę, co tutaj stoi, to powiem wam, że no już mi się nie robi jej aż tak szkoda. <laughs> Będzie mi jej szkoda, no już się do niej przywiązałem. Mam ją dopiero jakieś 3,5 godziny. Ja się przywiązałem do niej. No ale co zrobić? Pójdzie to pójdzie. Nie pójdzie to nie pójdzie. To zostanie ze mną. I tyle. A więc co ludzie, no ja już tym akcentem w sumie będę kończyć ten film. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu oraz subskrypcji, ponieważ bardzo to jest dla mnie teraz ważne, ponieważ YouTube mi trochę ucina zasięgi. A widzicie, staram się przy filmach. Bardzo się staram. Są coraz lepsze, więc warto je oglądać. No i co? No kurde, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym vlogu. <laughs> Siemano.